Ten materiał nie będzie takim typowym wspomnieniem Ayrtona Senny w tym wyjątkowym dniu. Po pierwsze dlatego, że tych wspomnień w tym okresie powstaje bardzo dużo, a po drugie dlatego, że również ja takie wspomnienia nagrałem. Nagrałem je dla Telewizji Polskiej, znajdziecie je na stronach TVP Sport, link zamieszczam w opisie. To raczej będzie próba pokazania, jak mocno śmierć Senny zmieniła Formułę 1, jakie ogromne piętno odcisnęła na serii. I wreszcie to będzie początek zupełnie nowej serii, serii pod tytułem Rzeczy, które zmieniły Formułę 1, serii, z której produkcją nosiłem się od dłuższego czasu, więc z pewną dozą nieśmiałości zapraszam Was na ten materiał, zachęcam do pozostania przy odbiornikach. Jest piątek, 1 maja, Daniel Biały, Echa Padoku. Tę datę bardzo dobrze zna każdy kibic Formuły 1, najczarniejszy weekend w historii wyścigów Grand Prix. Straciliśmy nie jednego, ale dwóch kierowców, w tym wielką gwiazdę, jaką był Ayrton Senna. I to właśnie ta wielkość Ayrtona Senny i ta ogromna strata spowodowała, że Formuła 1 bardzo mocno od tego momentu się zmieniła. Ale żeby lepiej zrozumieć ten cały proces, który zaszedł, proces związany z bezpieczeństwem i poprawą bezpieczeństwa, bo głównie temu będzie poświęcone to wydanie magazynu Echa Padoku, to musimy cofnąć się do roku 1978. To właśnie wtedy Bernie Ecclestone zdecydował się na zatrudnienie Sida Watkinsa, człowieka, któremu powierzył jedną misję – poprawę bezpieczeństwa na torach. Formuła 1 padła ofiarą swojej własnej popularności, szczególnie popularności związanej z obecnością w stacjach telewizyjnych. Bernie szybko zorientował się, że to, co było standardem w poprzednich latach, czyli śmierć kierowcy na torze, nie może dalej mieć miejsca. Śmierć kierowcy na torze nie jest najlepszą reklamą. Ludzie chcą oglądać rywalizację, a nie kierowców, tych wielkich gladiatorów płonących w swoich własnych samochodach. Sid Watkins od razu zabrał się do pracy, ale tej było tak dużo i w tak wielu obszarach, że została ona rozłożona na lata. Poprawa była nawet znaczna, ale nikt nie mógł spokojnie powiedzieć, że już nigdy nie zobaczymy śmierci kierowcy na torze Formuły 1, że już nigdy nie zdarzy się sytuacja, w której młody, obiecujący kierowca dozna kontuzji, która uniemożliwi mu kontynuowanie tej wyścigowej kariery. I właśnie wtedy zdarzył się ten najczarniejszy weekend w historii Formuły 1, kiedy straciliśmy dwóch, a mogliśmy stracić nawet trzech kierowców wyścigowych. Formuła 1 kolejny raz padła ofiarą swojej własnej popularności, tego, że dociera do milionów domów na całym świecie. Te obrazki, które pojawiły się na ekranach telewizorów tuż po wypadku, szczególnie obrazki zarejestrowane z kamery umieszczonej na pokładzie śmigłowca, pokazujące rozbity samochód i opartą głowę, oparty kask Ayrtona Senny o zagłówek, czy też obrazki pokazujące metrową kałużę krwi tuż przy samochodzie, gdzie pracowali ratownicy, to było coś przerażającego. Max Mosley szybko zrozumiał, że taka sytuacja już nigdy w historii Formuły 1 powtórzyć się nie może.
Bo zarówno organizatorzy, jak też rządzący państwami, w których odbywały się wyścigi, mogliby powiedzieć, my nie chcemy takiego krwawego widowiska u siebie. Mosley bardzo szybko zrozumiał, że trzeba podjąć te działania i do podjęcia tych działań potrzebował zaledwie 48 godzin. Mosley był przerażony, o czym może świadczyć jego obecność w porannym programie telewizyjnym we wtorek, tuż po weekendzie wyścigowym. W jednej ze stacji Max Mosley, dopytywany o te okoliczności, o to, jakie są plany, powiedział, że powoływany jest, czy już powołany został specjalny panel ekspertów, którzy mają poprawić bezpieczeństwo na torze. Na czele tego panelu ekspertów ma stanąć Sid Watkins. Kiedy Mosley mówił te słowa, Sid Watkins pił poranną kawę i dowiedział się o wszystkim z tego przekazu telewizyjnego, co sugeruje, że Mosley był pod ogromną presją i był po prostu zdesperowany. To właśnie, ta jego desperacja zadziałała na korzyść przyszłości Formuły 1, na korzyść wszystkich kierowców, którzy pojawili się na torze po epoce Ayrtona Senny. Jaki wpływ miała śmierć Ayrtona Senny i ta desperacja Maxa Mosleya na program poprawy bezpieczeństwa, który toczył się, tak jak powiedziałem, przecież od lat? Ogromny. Od tej pory Sid Watkins nie musiał tylko kierować się własną intuicją i robić to, co wydawało się słuszne, ale znalazł oparcie w grupie naukowców, specjalistów, ekspertów, inżynierów, grupie opłacanej przez Maxa Mosleya, grupie, która od tej pory każdy pomysł dotyczący poprawy bezpieczeństwa najpierw bardzo dokładnie sprawdzała, a wyniki ich badań, dane wygenerowane przez eksperymenty i wnioski były podstawą do tego, żeby zdecydować, który pomysł zostanie wdrożony, a który zostanie odrzucony, uznany za nieskuteczny. Od tamtej pory prace związane z poprawą bezpieczeństwa podzielono na cztery niezależne ścieżki. Pierwsza z nich dotyczyła kierowcy i jego wyposażenia. Druga ścieżka to był samochód i to, co można zrobić, żeby był on bezpieczniejszy. Kolejna rzecz to były tory, czyli stworzenie bezpiecznego środowiska, które nawet w przypadku zdarzenia na torze sprawi, że kierowca wyjdzie z tego bez szwanku lub z niewielkimi obrażeniami. I ostatni obszar to była organizacja, kwestie organizacyjne i kwestie proceduralne. I we wszystkich obszarach, które wymieniłem, Sid Watkins wykonał niesamowitą pracę, dzięki której na torach dzisiaj jest tak bezpiecznie. O ile dzisiaj możemy mówić o marginalnych postępach w obszarze bezpieczeństwa, ale nie tylko, bo widzimy, że setki tysięcy dolarów zainwestowane w samochód przynoszą poprawę rzędu 0,1 sekundy na okrążeniu. Podobnie jest przy kwestiach bezpieczeństwa. Tam te kroki wykonywane przez Instytut FIA są już naprawdę nieduże. Do zrobienia jest niewiele, natomiast w czasach, kiedy działał Sid Watkins, kiedy dostał to wsparcie, każdy krok był ogromny, każdy krok był na wagę życia i zdrowia kierowców.
I ja dzisiaj tylko w tym materiale odniosę się do jednego z obszarów, do jednego małego elementu, który dla nas już jest niezauważalny, do systemu Hans, bo to właśnie w tym okresie, kiedy działał Sid Watkins, system Hans stał się standardem. System Hans nie jest dzieckiem Formuły 1, nie jest owocem prac tego zespołu Sida Watkinsa, ale to właśnie ten zespół miał ogromny wpływ na jego popularyzację na torach, nie tylko torach, gdzie ścigała się Formuła 1. Hans powstał na początku lat 80. i przez wiele lat nie mógł zyskać należytej mu uwagi. Sid Watkins wiedział ze swojego doświadczenia, że kręgosłup, ten odcinek szyjny, to jest miejsce, gdzie dochodzi do wielu urazów u kierowców, szczególnie w przypadku zderzeń czołowych, i to właśnie na polecenie jego zespołu Mercedes przez wiele lat badał to rozwiązanie, szukał możliwości jego rozwoju. I takim decydującym momentem był rok 2002, Tor Monza, kiedy Felipe Massa po raz pierwszy skorzystał z tego rozwiązania. Na początku odbiór systemu Hans wśród kierowców był bardzo różny. Niektórzy twierdzili, oglądając te obrazki z wypadków, że to rozwiązanie mimo pewnych niedogodności zdaje egzamin, warto z niego korzystać. Inni twierdzili, że powoduje on na przykład bóle głowy, że nie pozwala im on na naturalny sposób jazdy. Niektórzy kierowcy używali dodatkowo ramion, barków, prowadząc samochód, a system Hans nie pozwalał im na wykonywanie tych ruchów. Ale rok później, w roku 2003, to rozwiązanie stało się standardem i dzięki niemu wielu kierowców uchroniło swoją karierę przed wczesnym zakończeniem. Kończąc, warto dodać, że ogromną rolę w tym procesie odegrał również Max Mosley. Z punktu widzenia historii bardzo kontrowersyjna postać i choć możemy się zastanawiać, czy kierowała nim prawdziwa troska o zdrowie i życie kierowców, czy też próba obrony własnych interesów, to właśnie jego wiara w Sida Watkinsa i wsparcie, również wsparcie finansowe, pozwoliły na wykonanie kroków na tym polu bezpieczeństwa, kroków na wagę życia i zdrowia kierowców. Pamiętając o Sennie, pamiętajmy też o tym drugim kierowcy, który zginął wtedy, bo ile Sennę żegnały miliony Ratzenbergera, na jego pogrzebie żegnało zaledwie 250 osób. I tutaj również popularność Senny, popularność tego niezwykłego brazylijskiego kierowcy spowodowały, że dzisiaj tory Formuły 1 są tak bardzo bezpieczne, choć nadal na tym polu jest jeszcze bardzo wiele do zrobienia.